Cześć, witamy w kolejnym odcinku. E, Dzisiaj odcinek e, nie o tym aucie, co tutaj coś robimy, tylko kolejna ciekawa sytuacja była. E, Zbieg okoliczności, bo e, i nasz wspólny znajomy Michała i mój pojechał oglądać samochód z bratem i okazało się, że ten sam samochód oglądał Michał. E, Zorientowałem się dopiero, jak już tam dojeżdżali na miejsce, ale opowiem może całą sytuację od początku i ocencie w komentarzach, czy sprzedający zachował się fair, czy też byście się tak zachowali, czy jednak to zachowanie było nie fair. A do czego zmierzamy? Opel Insignia, około sto kilometrów od nas. Ogłoszenie pojawiło się, że jest taki samochód za czternaście tysięcy, Michał?
czternaście dziewięćset.
czternaście dziewięćset. Auto nie odpala przez to, że jest uszkodzona skrzynia. Jest to możliwe? Jest, tak?
W teorii tak, ale to musiało być uszkodzenie bardziej elektryczne, yy, na przykład komputer, że nie pokazuje pozycji parking, więc w teorii wtedy może, może nie odpalać.
I ten znajomy, co jechał to auto oglądać pierwszy z swoim bratem, bo jest niedziela, sto kilometrów, poświęcił czas, yy, paliwo, yy, odpoczynek swój, pojechali oglądać samochód. Yy, na miejscu miał też ze sobą, bo zajmuje się też naprawami skrzyń, miał ze sobą komputer, bo mówi, że w razie czego może sobie podmienić i zobaczyć, czy yy, faktycznie to jest przyczyna, czy nie jest przyczyna, czy wróci na kołach, czy nie wróci na kołach. I dojechali tam do, do celu, czyli oglądać samochód. Wstępnie oglądnęli, no i ten właściciel powiedział, że już kilku elektryków było i nie znalazło usterki. Auto mamy niepalące, czyli nie możemy sprawdzić silnika i nie możemy sprawdzić faktycznie skrzyni, no bo nie da się tym autem poruszać. Znajomy znalazł usterkę na miejscu, okazało się tam bezpiecznik jakiś yy, główny, tak?
No, któryś bezpiecznik od B C M A, z tego, z tego co się później dowiedziałem.
Tak, i auto odpaliło. No to znajomy zadowolony, chcieli kupić ten samochód i co było dalej? Właściciel powiedział, że
Jak pali, to dwadzieścia.
jak pali to dwadzieścia, a nie czternaście dziewięćset. Ku zdziwieniu znajomego, ku zdziwieniu jego brata, który pojechał po auto, no ta cena już dla nich nie była atrakcyjna, tak? No bo to już była cena całkiem normalna, po ile te auta chodzą. Yy, odpaliło auto, jechało do przodu i do tyłu. Yy, no i ten właściciel chciał być trochę fair i powiedział, że zapłaci, że zapłaci yy, za naprawę tego samochodu i że mu prześle na konto, ile tam była kwota?
Za naprawę.
pięćset złotych?
Chyba pięć stów, no.
Chyba pięć stów. No ale to i tak ich nie za bardzo urządzało, no bo wrócą im się koszty paliwa, wrócą im się yy, koszty może Zadośćuczynienia za to, że pojechali w niedzielę, a dalej auta nie mieli i odpuścili temat. Ile później, Michał, bo kiedy byliście to oglądać?
My byliśmy oglądać to we wtorek, oni byli w niedzielę, czyli dwa dni później. Mój znajomy właśnie szuka, szukał samochodu. Koniecznie musiało być to kombi, koniecznie musiało być w automacie. No i znalazł właśnie tą insygnię i w ogłoszeniu było, że uszkodzona skrzynia po nagrzaniu, jak, jak złapie temperaturę roboczą skrzynia, to rozpina nam napęd, nie mamy ani przodu, ani tyłu, więc w teorii też wiedzieliśmy, po co jedziemy, że jeśli to, jeśli to kupi, no to je tylko i wyłącznie laweta i naprawa skrzyni.
I cena była jaka z powrotem?
czternaście dziewięćset.
Czyli cena wróciła z powrotem na miejsce, na, do pierwotnej kwoty, uszkodzona miała być skrzynia i przez to silnik nie palił, czyli z uszkodzoną skrzynią miało kosztować czternaście dziewięćset. Po naprawie było wystawione na chwilę, tak? Czy nie wystawiał w ogóle już za dwadzieścia?
Z tego, co się później dowiedziałem, to, to mówił, że miał wystawiać za dwadzieścia jako sprawne, ale właśnie on, jak, jak, poprzed, jak ten poprzedni nasz znajomy go to naprawił, tamten właściciel zaczął jeździć tym samochodem, no i wyszła ta usterka, że jak się nagrzeje, to, to gubi biegi, więc cena wróciła z powrotem na czternaście dziewięćset jako uszkodzone.
Ale tak czy inaczej auto nie zostało kupione, bo nasz znajomy e, zaaferowany tą naprawą też nie oglądał dokładnie, bo też to e, pogoda była jaka była, nie oglądał sobie samochodu dokładnie i może dobrze nawet, że nie kupił, że tak to się stało, bo jaki stan karoserii był według ciebie, jak tam oglądaliście?
Znaczy, no, może zacznę od początku, że po rozmowie z właścicielem tego samochodu pytałem się, jak to wygląda blacharsko, czy jest coś do zrobienia, czy było coś robione. Yy, deklarował, że nic nie było robione, samochód jest tak, zanim, zanim, do, zanim w ogóle tam pojechaliśmy.
Ale to zanim dojechaliście, czy już na miejscu?
Yy, mówił, że nic nie jest robione, nic nie jest malowane, yy, samochód jest sprowadzony z zagranicy, więc w teorii mówi, że mierzył go lakierem, wszystko jest, znaczy mierzył go czujnikiem lakieru, wszystko jest ok. Wycieków na silniku żadnych nie ma, no że jest tylko ten problem z tą skrzynią, więc pojechaliśmy na miejsce. Zacząłem oglądać ten samochód, praktycznie nie było miejsc, nawet nie używałem czujnika grubości lakieru, nawet nie było chyba żadnego elementu, który nie był lakierowany,
Albo który nie wymagał powtórnego lakierowania?
który nie wymagał powtórnego lakierowania. Było to tak pomalowane, że była położona szpachla. Szpachla nie była nawet zeszlifowana, żeby to jakkolwiek wyglądało i pryśnięte kolorem, więc całe auto było zmęczone, umęczone, wyobijane. Lampy z przodu zaparowane, lampy z tyłu zaparowane, maska z przodu nieoryginalna.
I też tam coś wspominaliście o jakiejś chłodnicy, coś Tomek tam mówił, że...
Eee... Tak, no były przerabiane przewody od y, klimatyzacji na taką, nie wiem, ja, ja jak to zobaczyłem, to pomyślałem o złączce takiej zwykłej hydraulicznej do, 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 do jakichś tam przewodów, znaczy do rur takich miedzianych, jak się je skręca. Tak był zrobiony przewód od klimatyzacji. No i to było wszystko połapane tam trytytkami, żeby się to trzymało. Sam silnik nie wyglądał źle, nie miał jakichś większych wycieków poza zapoceniami z okolic turbin, znaczy turbin, turbiny. Więc można powiedzieć, że silnikowo było ok. Środek samochodu też był bardzo przyzwoity, nie był jakiś, jakiś umęczony. Natomiast blacharka cała, cała do zrobienia, opony potargane, nawet nie tyle, że jakieś tam zmęczone, tylko potargane były, tak jakby ponacinane jakimś nożem albo czym, czymkolwiek. Felgi całe obdrapane. Co tam jeszcze ciekawego widziałem?
No i finalnie nie kupiliście tego samochodu.
No finalnie też nie kupiliśmy, bo cena też była później śmieszna. Bo to nie wiem, czy ci mówiłem, czy nie.
Nie.
Cena była czternaście dziewięćset, mm, ale później było, że czternaście yy, i robimy sami opłaty, albo osiemnaście i on robi opłaty.
Czyli było bardzo dużo niejasności, tak, cena naprawdę nie była konkretnie podana.
Tak. No ciężko było stwierdzić, za ile, za ile to tak naprawdę kupić, za ile można to było kupić. Więc też, też odpuściliśmy.
Także raz, tak, także reasumując, a samochód niekupiony, yy, niekupiony samochód, znajomy naprawił auto na miejscu, cena została wywindowana, yy, i może dobrze, że tego nie kupił, bo finalnie yy, mógłby się okazać naprawdę mechan-, blacharsko ulep, mogło to wszystko wychodzić, natomiast wydaje mi się, że yy, sprzedający nie zachował się uczciwie i poważnie, i profesjonalnie. I do Was, i do...
Ja też, też się go pytałem, mówiłem mu, że mam sto kilometrów i chciałem wiedzieć mniej więcej, czego się mogę spodziewać. No, miało być pięknie, wyszło jak zawsze.
I tym akcentem kończymy ten odcinek. Piszcie w komentarzach, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. Dzięki, pozdrawiam, cześć.